Witam Was serdecznie na dzisiejszym premierze, która się dzisiaj odbędzie. Yy, porozmawiamy sobie dzisiaj na temat, yy, jakie podłoże najlepiej wybrać dla naszego pupilka oraz które jest lepsze, które jest, yy, yy, nie wiem, najgorsze, którego wybierać, którego nie wybierać. Także myślę, że najwyższy czas, aby teraz w tym momencie lecieć. Także, kochani, lecimy.
I oczywiście już rozpoczynamy. Dzisiaj właśnie, tak jak mówiłam, podłoże dla królików. No i co? Lecimy z tematem. Z uwagi na wie-, wiele pytań dotyczących tego, jakie powinny być podłoża w klatce, postan-, postanowiliśmy zająć się tym tematem. Oczywiście odpowiedzi nie, nie jest pro, odpowiedź nie jest prosta, bo <clears throat> upada, upadanie królików co do własnej arnal-, arnazacji, ciężkie słowa, klatki są najbar-, naj-, najróżniejsze, ale na wstępie warto wykluczyć pewne położenia, tak, które nie wchodzą w grę z uwagi na y, życie królików. Często kupując króliku, królika po, po raz pierwszy nie mamy pojęcia, co jest dla niego dobre i mimo że chcemy dla niego jak najlepiej, możemy go narazić na problemy. Prawda? Są takie sytuacje, jeżeli niech nikt nie kupuje królika, a bardzo by go chciał mieć, a po prostu kupuje królika, tak mo-, można powiedzieć na ślepo, że nie zna się, czyli nie wie, co kupić, jakie można mu dać podłoże, co można samemu wy-, wykombinować. Jak to mówią, trzeba kombinować i dużo myśleć. Także pierwsze mamy tu dwa punkty. Yy, Pierwszy punkt jest, aby uniknąć problemów, przede wszystkim nie dajemy królikowi, królikom jako podłoża, czyli pierwszy fakt, to jest trociny i wyjaśnienie. Trociny niestety pylą i mogą powodować dwujakie rodzaje problemy. I mamy dwa rodzaje. Z oczami <clears throat> oczy mogą zabić, a nawet podlegać stosom zapalnym i rozpieniu. Ropieniu, ropieniu. Drugi punkt z układem oddechowym, co może nawet doprowadzić królika do astmy. Wiecie, co to jest astma, nie? A więc do poważnych problemów z oddychaniem, czyli może mieć straszny problem ze swoim oddychaniem. Drugi, drugi tutaj mamy yy, punkt, bo tam były rodzaje, tu mamy punkt i tutaj też mamy trzy rodzaje.
W drugim punkcie piszę siano, y, siana kładzonego bezpośrednio na spód klatki. Tak? Czyli nie kładziemy na spód. Tak samo trociny usuwamy. Jeżeli, słuchajcie, jeżeli macie zwierzęta jakiekolwiek i macie w domu trociny, wyrzućcie je. Dla, y, dlatego, że one sami widzicie, co powodują. Łzawienie oczu, problem z układem oddechowym, tak? No. To tak samo jak wyobraźcie sobie, pijecie Coca-Colę, prawda? I co? I ktoś wam mówi, nie pij tyle tej Coca-Coli, bo może, może możesz mieć problemy z żołądkiem, bo Coca-Cola jest niedobra, nie? A ty mówisz, a dobra, pogadają, pogadają, nie? Przestaną. A po kilku latach okazuje się, że jednak masz problemy. Nie? Tego tak to jest. Drugi punkt, czyli siano kładziemy bezpośrednio na, siano kładziemy bezpośrednio na spód klatki. Króliki co najmniej może sam w ramach własnej arnacji klatki zdjąć siano z paśnika, ale musi go uprze-, <clears throat> uprzednio nauczyć, że je się siano tylko z paśnika, o czym będzie szerzej. Czyli mamy rozszerzenie. Siano niestety także może po-, powodować różne komplikacje w sytuacji, gdy króliczek będzie je jadł bezpośrednio ze spodu klatki. Dokładnie. Komplikacje te to przede wszystkim śmiertelne groź-, groźne, groźne, tak? Czyli kokcydioza, wzdęcia oraz inne wynikające ze spożywania zabrudzonego kałem i moczem siana. Tak? To są te punkty. Yy, co mogę powiedzieć? Yy, pamiętam, jak ja miałam królika yy, Filipka pierwszego. Pie-, to był pierwszy królik, Filipek. Yy, I była taka sytuacja, że yy, ja nie wiedziałam. Nie wiedziałam, co mam robić, nie wiedziałam, jak ja mam mu dawać yy, te siano, czy walnąć na spód i tyle, i święty spokój. Nie. Okazało się, że on po kilku dniach miał jakieś problemy w ogóle, tak? I no tam jakieś te, no jadł te siano, co miał pod spodem, prawda? No i to nie było dobre. No i postanowiłam, że lepiej będzie, żeby mu zmienić, tak? Żeby dawać mu coś innego. Na początku myślałam o suchym tym, czyli samym yy, Yy, żeby mu po prostu nic mu na spód nie nakładać, nie? No, ale po jakimś czasie pojechałam do weterynarza, pani weterynarz pokazała mi, jaki królik, królik miał, czy ma jeszcze tego królika, czy już go nie ma, nie wiem. Jak on, jak miał u niej ten królik w klatce. No i z boczku miał właśnie tak jak tutaj Śnieżka ma yy, tą, yy, jakiś kocyk, yy, yy, oczywiście pellet yy, i no i miseczki z jedzeniem i z piciem, a z boczku oczywiście sianko. No i no i tego. No i ja się tak postanowiłem, mówię, no spróbuję, nie? No, mówię, spróbować, za, spróbować zawsze można. No to, no to mówię w pewnym momencie, że yy, tak będzie najlepiej, nie? No. Yy, I stało się. No niby nie poleca się kocy, kocy, nie? Ale Śnieżka sobie ten koc sam rozwala. Widzicie, że tam jest rozwalony. Ona wcześniej go rozwaliła całkowicie, ja musiałam go poprawić. Dobra, kolejne etapy. Co jest więc najlepsze? W naszej ocenie najlepiej jest żwirek drewniany pochłonięty moczem i zapachem. Żwirek wsypujemy tylko do kuwety, nie na całej, nie w całej klatce. Dokładnie, jeżeli macie y, w całej klatce, to nauczcie waszego królika, aby po prostu załatwiał się do, yy, do tej oczywiście kuwetki. Tak? Najlepiej jest, jak z tego co tutaj wynika, najlepiej jest mieć, najlepiej jest tak, żeby w ogóle nic nie było na dnie, ale jeżeli macie taką ochotę, że chcecie sobie po prostu coś tam wrzucić, pomyśleć, hmm, może coś ulepszyć, wejść sobie na internet, popatrzeć, nie ma problemu. Wszystko można wypróbować, tylko trzeba oczywiście najpierw o tym poczytać, a później wszystko będzie wiadome, prawda? Dobra, herbatka owocowa. Dobra, są różne rodzaje żwirków dostępne na rynku. Niestety problem wielu z nich jest faktem, że potrafią one po zmoczeniu pylić. Analogicznie jak trociny powodują dolegliwości królika. Tak? My też wypróbuj, my też wypróbowaliśmy wiele z nich i jeden według nas jest najlepszy, zarówno pod względem jakości, jak i ceny. I już Wam mówię, jaki to jest najlepszy, jaki oni sobie tutaj wymyślili. Jest to żwirek EcoPet firmy Gaia.
Nie pyli, bardzo dobrze pochłania zapachy, jest wydajny i ładnie pachnie. I co najważniejsze, jest dobry nawet dla maluszka. Czyli wiecie, że jeżeli mamy ten żwirek, tak? Znaczy nie żwirek, tylko yy, pellet, tak? Bo yy, no, tutaj jest akurat chyba błąd, mi się wydaje, bo żwirku nie, nie możemy dawać, tak? Możemy dawać tylko i wyłącznie pellet, którym bardzo ładnie pachnie, więc mi się wydaje, że tu jest chyba jakiś błąd. <laughs> No. Ponadto w tej samej cenie mamy podwójną ilość żwirków w pośrednim do żwirku, który może kupić w sklepach. Dodatkowo istnieje, że zamówienia, zamówiając u producenta płacimy jeszcze taniej. Mm. Stosujemy ten żwirek od dawna, odkryliśmy go kiedyś zupełnie przypadkowo, ale już nie zmienimy na inny. Cenimy sobie dobrą jakość i oszczędność. Dziękuję. <laughs> Dokładnie. Każdy, każdy po prostu chciałbym, ale mi się wydaje, że tutaj jest błąd, jeżeli chodzi o żwirek, bo żwirku nie, nie, nie podajemy. Tutaj jest po prostu błąd, więc ja tutaj napiszę do tego pana tutaj, co, co to właściwie zro-, robił, tak? Co tam napisał. No, że niestety, ale proszę pana, coś tam się pan pomyliło z tym żwirkiem, bo ja, ja bym żwirka nigdy nie dała. Nie ma takiej opcji, żebym ja dała żwirek. Także, kochani, no dowiedzieliśmy się, dowie-, teraz podsumowanie. Dowiedzieliśmy się, co powinniśmy dawać, a czego nie powinniśmy dawać. Czyli powinniśmy mniej więcej co? Co, co robić? Powinniśmy, yy, aby uniknąć problemów zdrowotnych, czego nie powinniśmy dawać? Trocin. Dokładnie. Dlaczego? Trociny yy, powodują, yy, że oczy mogą łzawić. Dokładnie? Dokładnie. Tak jest? Tak jest. Drugi punkt, jaki to był, w tym, w, drugi rodzaj, jaki to był? Z układem oddechowym, tak? Może doprowadzić do różnych powikłań u królika. Dokładnie. I czego nie powinniśmy z sianem robić? Kłaść go na sam spód. Tak? Czyli wygląda na to, z tego co tutaj wszystko sobie wyjaśniliśmy, dno powinno być bez niczego. Chyba że macie jakiś mały kocyk, albo przynajmniej bardzo malutki, żeby tylko gdzieś tam w rogu położyć oczywiście. Więc Myślę, że poradzicie sobie. Słuchajcie mnie, a nigdy się nie zgubicie. Także kochani, dzisiaj już będziemy kończyć. Życzę Wam spokojnego, spokojnego dnia, znaczy popołudnia, wieczoru. <laughs> Żegnam się z Wami. Widzimy się na następnym live'ie szóstego października, jeżeli się uda, o osiemnastej trzydzieści. Także buźka, trzymajcie się!